Cześć, zapraszam Was do nowego filmu na swoim kanale i kręcę ten film <laughs> dzisiaj drugi raz. Pół godziny temu skończyłam kręcić go po raz pierwszy, ale muszę nakręcić go <laughs> po raz drugi, dlatego że po raz pierwszy od bardzo długiego czasu użyłam cienia i maskary na dolną powiekę, bo ktoś ostatnio zwrócił uwagę w moim filmie, napisał komentarz, że mój makijaż wygląda na niewykończony, dlatego że nie maluję dolnej powieki, jej nie tuszuję. Nie robię to z tego powodu, że mam niezwykle wrażliwe oczy, które bardzo łatwo łzawią, a jak łzawią, to wszystko mi się rozmazuje tutaj na dole, co jest wyjątkowo niebezpieczne wtedy, kiedy próbuję coś sfilmować, jako że ja nie mam asystenta ani nikogo, kto mi zwróci na to uwagę i bardzo często jest tak, że dopiero jak zgram film na dysk czy na komputer, to widzę, że się rozmazałam i wtedy już nic nie można zrobić. W związku z tym po prostu asekuracyjnie nigdy nie maluję dolnej powieki z tego powodu. A dzisiaj stwierdziłam, że mam dobry tusz, który nie rozmazuje mi się, więc pozwolę sobie umalować oczy i w trakcie <laughs> kręcenia filmu dotykałam kącika oka, bo coś mnie podrażniło. No i potem jak skończyłam filmować i spojrzałam w lusterko, to po prostu się załamałam, ale stwierdziłam, że nie będę się załamywać, jestem kwiatem lotosu i ponieważ już włożyłam dużo wysiłku w to i mam wszystko ustawione, to stwierdziłam, że po prostu podładuję baterię i nagram ten film jeszcze raz. <laughs> Może nawet i to nie będzie takie złe, dlatego że już wiem dokładnie, co chcę powiedzieć i być może będę miała mniej redakcji, bo powiem wszystko zwięźle i nie będę musiała właśnie przycinać wiele potem z filmu. Taka jest nadzieja. A przychodzę dzisiaj do Was z takim luźnym filmikiem, którego bardzo dawno nie robiłam, a mianowicie z takim filmem o zakupach z ostatnich 3 miesięcy i z takimi krótkimi recenzjami poszczególnych produktów, tudzież z jakimiś pierwszymi wrażeniami w przypadku tych kosmetyków, które stosunkowo niedługo mam w swojej kosmetyczce. Zacznę może od kosmetyków pielęgnacyjnych. Zacznę od dwóch niewypałów z firmy Vianek, którą skądinąd bardzo, bardzo, bardzo lubię. Stosuję płyn micelarny i tonik 2 w 1 firmy Vianek i jestem bardzo pozytywnie nastawiona zawsze do tych kosmetyków. Mają przepiękną dla mnie szatę graficzną. Są to takie proste kosmetyki naturalne, oparte na olejach naturalnych, ekstraktach roślinnych, które nie zawierają typowych syntetycznych składników, o takim działaniu łagodzącym, wzmacniającym, odżywiającym i są sformułowane dla ludzi o bardzo różnych typach cery. Kupiłam ten zestaw, na szczęście w promocji w Super-Pharm, gdzie wybrałam po coś zupełnie innego, zupełnie jakiś inny kosmetyk, dlatego że zwrócił moją uwagę, bo był przeceniony i zawierał olejek do demakijażu. Ostatnio robiłam dla Was film o takim współczesnym kulcie prawidłowego demakijażu i jakoś tak zapragnęłam Zmyć swoją twarz właśnie za pomocą takiego dwufazowego rytuału i tak poświęcić na to czas i zrobić sobie taki delikatny masaż twarzy i żeby to było takie doświadczenie relaksujące. Ja miałam takie wyobrażenie o tym, jak to będzie, jak tak zadbam o siebie i przez dbanie o swoją skórę zadbam też o swoje emocje. Dokupiłam też tutaj, spoglądam, bo szukam tych chusteczek, takie bawełniane ręczniczki kosmetyczne, dlatego że to jest olejek, który nie zawiera w swoim składzie emulgatora, w związku z tym nie możemy go zmyć wodą po tym, jak już dokonamy demakijażu, czy po prostu wymyjemy nim twarz i trzeba go zdjąć. Takim najlepiej zrobić to za pomocą szmateczki z mikrofibry zanurzonej w ciepłej wodzie albo właśnie za pomocą takiego jednorazowego ręczniczka. I bardzo, bardzo się na to cieszyłam, na ten cały rytuał. Przyszłam do domu wieczorem, byłam zmęczona i po nałożeniu tego olejku na twarz, jak zaczęłam go wmasowywać twarz, to nie okazało się to takie, <laughs> jak moja fantazja mi... Nie, fantazja nie była zgodna, rzeczywistość nie była zgodna z fantazją. Miałam takie poczucie, że to będzie takie relaksujące i olejek będzie pachnący. Pachnie bardzo przyjemnie z racji tego, że właśnie to są takie pięknie pachnące oleje naturalne, w tym olej kokosowy, z pestek winogron, jeszcze, jakie to jeszcze jest, rumianek lekarski, z rumianku lekarskiego, olejek rycynowy. Natomiast ta tłusta konsystencja, która nijak się właśnie nie zamieniała w żaden jakiś taki balsam, tylko to tak ja się próbowała dokonać demakijażu olejkiem słonecznikowym, olejem zwykłym słonecznikowym, zaczęło to wzbudzać mój niepokój jako osoby, która ma skłonność do trądziku i potem jak starannie usunęłam resztki tego olejku z twarzy swojej za pomocą tych chusteczek, to wciąż miałam takie wrażenie, że to nie jest taki relaksujący rytuał. Takie olejki, które nie zawierają emulgatora, to po prostu nie jest coś dla mnie. Nie daje mi to takiego poczucia ukojenia, bardziej powoduje uczucie zaniepokojenia. I myślę, że przekażę ten kosmetyk osobie w swojej rodzinie, która ma skórę suchą, której naturalnie brakuje lipidów i u której ten kosmetyk prawdopodobnie sprawdzi się znacznie lepiej, dlatego że właśnie może dać takie poczucie ukojenia, a nawet jeśli jakieś pozostałości jego będą na twarzy tej osoby, to raczej będzie miało dobroczynny wpływ na jej skórę, a nie taki potencjalnie komedogenny, zatykający pory i sprzyjający powstawaniu zmian trądzikowych. W związku z tym to było takie rozczarowanie, ale tak czasami jest po prostu, także tak jak ze wszystkim w życiu czasami nam się wydaje, że coś sprawi nam przyjemność, a potem jest to rozczarowujące, a czasami są takie nawet miłe chwile, kiedy jest dokładnie odwrotnie, nie spodziewamy się, ile frajdy i przyjemności będziemy z czegoś mieli. No, <laughs> to było dużym rozczarowaniem. Natomiast w zestawie był też krem i krem mnie nawet Powiem, bardziej interesował wyjściowo niż sam olejek do demakijażu, o tyle, że to jest krem oparty na olejach naturalnych, w związku z tym taką naturalną warstewkę pozostawia na twarzy, zapobiega wyparowywaniu wody z naskórka i wydawało mi się, że będzie świetnym dodatkiem z racji tego, że to jest łagodzący krem do mojej pielęgnacji takiej wieczornej, zimowej. Będzie taką ostatnią warstwę stanowił i będę się budzić po zastosowaniu go, bo to jest krem na noc z taką ukojoną skórą i taką przyjemnie natłuszczoną i w dobrym stanie. Tak było, muszę powiedzieć. Bardzo przyjemnie się ten krem stosuje. Ja go nie stosuję jako kremu nawilżającego, nie stosowałam sensu stricte ze względu na to, że nie ma takich typowych substancji, które wiążą wilgoć w naskórku. Nie mamy tu ani mocznika, ani kwasu hialuronowego, ani gliceryny. To jest bardziej krem taki natłuszczający. Po tym, jak korzystam z tego kremu nawilżającego, to na końcu właśnie odrobinę wmasowywałam, taką większą odrobinę w twarz i świeciłam się niesamowicie i mąż, i mój syn pytali mnie, czemu tak się strasznie świecę. Wyglądam jak córka smalcu, ale w sam raz akurat na wieczór, to w ciągu dnia bym się tak nigdzie nie wybrała, ale na noc akurat. Twarz była ukojona i bardzo pięknie wyglądająca rano. Natomiast po nie dalej jak 2 dniach, 3 dniach dostałam takiego trądziku kosmetycznego. Zrobiły mi się 3 takie bardzo dziwne zmiany na twarzy. Po jednej stronie twarzy teraz sobie uświadamiam. Były to takie zmiany czerwone, bolesne w dotyku, napuchnięte i tak jakby tam w środku było dużo osocza. Nie były to takie zmiany ropne, to były jakieś takie przedziwne zmiany, z którymi dotychczas nigdy nie miałam do czynienia. Mojej skórze po prostu ten kosmetyk się nie spodobał. Nie wiem, czy to ten dodatek oleju kokosowego, który może być bardziej komedogenny jest potencjalnie niż inne oleje naturalne, czy po prostu coś innego w tym kosmetyku nie spodobało się mojej skórze, ale reakcja była natychmiastowa i z racji tego, że to był jedyny nowy kosmetyk, jaki wprowadziłam do swojej pielęgnacji, to nie miałam wątpliwości, z czego muszę zrezygnować i że należy to zrobić natychmiast, żeby nie dopuścić do powstawania kolejnych takich zmian. Miałam jeszcze jedną taką zmianę w brwi, po prostu też również bardzo bolesną i to były zmiany, które się po prostu nie chciały goić i jako że ja jestem osobą neurotyczną, to że zaczęłam przy nich skubać, zrobiły mi się strupki, skóra zaczęła się łuszczyć i po prostu wyglądałam okropnie. Okropnie jest to jeden z powodów, dla których nie było więcej filmów w lutym, dlatego że po prostu czułam się bardzo nieszczęśliwa i niekomfortowo ze swoją skórą. I jeszcze były to w dodatku zmiany, które jak z racji tego, że to nie były takie typowe zmiany trądzikowe, których nie byłam w stanie wyleczyć za pomocą kwasu salicylowego, który zazwyczaj pomaga mi szybciej się pozbyć jakichś zmian trądzikowych. Była to po prostu taka niestety niedobra reakcja na jakiś składnik tych kremów, w związku z tym nie, bardzo, bardzo Niezadowolona jestem z tych kosmetyków i nigdy więcej ich nie użyję. Nie będzie mnie dziwić, jeśli się okaże w komentarzach, że to są ulubione kosmetyki wielu z Was. Tak często jest, że to, co jedną osobę podrażnia, to dla innych osób jest po prostu jej świętym Graalem i świetnie działa i pielęgnuje jej skórę. Taka natura po prostu kosmetyków. Natomiast jeśli macie podobny typ skóry do mnie, czyli na przykład skórę naczynkową, wrażliwą i skłonną do trądziku, to mimo wszystko ostrzegałabym przed tymi konkretnymi kosmetykami. Nie życzyłam nikomu tego, co mi się przydarzyło. To, co natomiast pomogło mi pozbyć się tych zmian, to są dwa kosmetyki CeraVe, firmy, za którą przepadam. Jeśli oglądacie regularnie moje filmy, to wiecie o tym, której kosmetyki namiętnie stosuję od ponad roku z ogromnym powodzeniem i które sprawdzają się po prostu fenomenalnie. Stosuję ich oczyszczający żel do mycia twarzy, krem z filtrem na dzień nawilżający oraz emulsję nawilżającą, taki podstawowy kosmetyk nawilżający, natłuszczający z ogromnym powodzeniem i po prostu przepadam za tymi kosmetykami. I jako żona mężczyzny, która ma ogromne zacięcie ekologiczne, to też cieszy mnie to, że one są dostępne. To jest małe opakowanie, o dziwo, tego kosmetyku. Jest jeszcze takie duże, przemysłowe opakowanie i z racji tego, że tak świetnie się ta emulsja sprawdza u nas w domu, to następnym razem, jak będę kupować ten kosmetyk, to kupię to duże opakowanie, bo oznacza to mniej plastiku, tak, który wprowadzam do środowiska. Tym razem kupiłam dwie nowości z CeraVe, które w sumie kosztowały mnie 100 zł, dlatego że nie było żadnej promocji akurat wtedy, kiedy je kupowałam. Jeden kosmetyk to jest wygładzający żel do mycia twarzy z kwasem salicylowym, a drugi to jest wygładzający balsam do twarzy i ciała z kwasem salicylowym. Tego kosmetyku zaczęłam używać raz dziennie wieczorem. Jest to żel, który ma takie lekkie działanie złuszczające i przeciwzapalne i przeciwtrądzikowe. Z racji tego, że zawiera 2% kwasu salicylowego, trochę się pieni, pięknie oczyszcza skórę, zmywa się, spłukuje się do czystości i pomimo tego, że kwas salicylowy może potencjalnie być, jeśli jest regularnie stosowany, nieco osuszający, to tak się nie dzieje w przypadku tego kosmetyku, dlatego że zawiera, jak każdy kosmetyk CeraVe, jeszcze 3 kluczowe ceramidy, które uszczelniają barierę naskórkową, kwas salicylowy i kwas hialuronowy, który ma działanie silnie nawilżające z racji tego, że tak dobrze wiąże wodę w naskórku. Skóra jest przyjemnie oczyszczona, ale nie przesuszona, ani nie naciągnięta, ani nie podrażniona. I po tygodniu stosowania tego kosmetyku już widziałam poprawę. To moje <laughs> nieszczęsne strupki zaczęły się goić i powolutku zaczęły znikać te moje przebarwienia, które pozostały po tych strupkach, dlatego że jako osoba z cerą naczynkową to ja nie mam skłonności do takich brązowych przebarwień, czy takich w kolorze właśnie jasno-beżowym, tylko raczej do takich przebarwień o charakterze naczyniowym. Takie, no po prostu taka cieniutka, czerwona, bardzo wrażliwa skóra się robi w miejscu, gdzie odpadają mi jakiekolwiek strupki. W związku z tym bardzo, <laughs> bardzo zadowolona byłam z tego kosmetyku. Żadne nowe zmiany się też nie pojawiły.
I przyznam, że to mnie zachęciło do tego, żeby spróbować tego balsamu, który kupiłam do nawilżania skóry rąk i do nawilżania takich placków czerwonej, swędzącej skóry, które mam na plecach, które mnie doprowadzają do szału i które były głównym powodem zakupienia tego kosmetyku oraz do nawilżania stóp. To jest kosmetyk, który jest marketingowany przez firmę CeraVe do skóry przede wszystkim ciała, takiej o nierównej fakturze, z rogowaceniem okołomieszkowym, czyli z taką skórą często na ramionach i na udach i na pośladkach, która przypomina troszeczkę gęsią skórkę. Nie jest to trądzik, jest to właśnie rogowacenie okołomieszkowe i daje taką nierówną fakturę. Nie jest to choroba skóry, natomiast jest to mało estetycznie z wyglądu właściwość skóry, często genetycznie przekazywana, której wiele osób się wstydzi i tam zaczyna właśnie majstrować przy tych różnych zmianach. Natomiast właśnie krem o takiej formulacji, który zawiera złuszczający kwas salicylowy, ten jeszcze zawiera kwas mlekowy, również o działaniu złuszczającym i nawilżającym oraz 10% stężenie mocznika, który w takim stężeniu ma działanie raczej nawilżające, tak gruntownie w głębokich warstwach naskórka, niż działanie złuszczające, jakie ma powyżej 10%. Jeśli stężenie jest większe niż 10%, to to pozwala w szybkim czasie, w tydzień, dwa, góra 3 tygodnie, całkowicie pozbyć się tego rogowacenia okołomieszkowego, gruntownie nawilżyć ręce, stopy również, jeśli macie właśnie skłonność do takiej łuszczącej się skóry na stopach, czy takiej zgrubiałej skóry na piętach, to systematycznie stosowane działa po prostu cuda. Na moje placki nieszczęsne na plecach również świetnie się z nimi uporał i to w górę 2 tygodnie. Tak, czyli to są te kosmetyki pielęgnacyjne. Mam tylko jeszcze jeden z tej kategorii i to jest po prostu balsam do ust. Mam dwa takie, które namiętnie stosuję na co dzień. Jeden jest w takim kolorze brzoskwiniowym, koralowym ze złotym połyskiem. Drugi jest taki ciemnoróżowy. Przepadam za nimi, są prawie że elementami dla mnie makijażu, bo można je stosować bez lusterka i bardzo je lubię. A przy okazji, jako osoba, która ma usta niesamowicie skłonne do wysuszania, to one jeszcze dodatkowo nawilżają, ale potrzebny mi był taki, który jest bezbarwny i który może być stosowany wtedy, kiedy nie stosuję makijażu i tak po prostu na noc na przykład, tak, który daje właściwości nawilżające bez żadnego zabarwiania ust. W związku z tym wzięłam taki, który akurat był na promocji. Szczęśliwie dla mnie ma takie ostre, <laughs> jest w takim bardzo wyrazistym kolorze, co na początku mi się niezbyt podobało, bo ja lubię raczej, jak widzicie, takie stonowane <laughs> kolory, chociaż lubię też żółty, jak widać było w ostatnim filmie. Natomiast potem się cieszyłam jednak, że akurat ten wybrałam, dlatego że łatwo go znaleźć po prostu w domu, czy w kieszeni kurtki, czy gdziekolwiek indziej, po prostu się rzuca w oczy i to nie jest takie złe. Teraz to bardzo doceniam. Pozostałe kosmetyki, jakie mam Wam do pokazania, to są takie do makijażu. Jeden to jest Puder do twarzy. Ja od paru dobrych miesięcy, od ponad pół roku stosowałam ten z Eveline, znalazł się nawet w ulubieńcach roku. Rewelacyjny jak dla mnie, daje takie krycie lekkie, z racji tego właśnie, że miał taki piękny, bananowy, żółty odcień i matowił, ale w taki dosyć naturalny sposób moją skórę i nie przesuszał. Natomiast jest drogi, <laughs> dlatego że jeśli akurat nie jest w promocji, to mamy tutaj zaledwie 6 gramów i kosztuje 20 kilka złotych, w związku z tym co parę miesięcy musiałam go odkupywać. W ciągu tego trochę ponad pół roku zużyłam 3 opakowania i stwierdziłam, że trochę przepłacam i wróciłam w tej chwili z takich względów ekonomicznych do tego Bourjois, który akurat był na promocji w Super-Pharm. Zapłaciłam 38 zł za 32 gramy pudru. On niesamowicie pyli, w związku z tym niechętnie go będę otwierać. Natomiast może tutaj widać, ja też daję jakąś planszę poglądową, dołączę. Ma taki jasno, pastelowo-brzoskwiniowy odcień dla osób, które tak jak ja wolą podkłady i pudry w takich raczej ciepłych odcieniach, tudzież neutralnych, szczególnie takich żółtych, bo maskują trochę zaczerwienienia na twarzy. Nie obsusza twarzy, daje bardzo naturalne wykończenie, śladowe krycie, jeśli jakiekolwiek w ogóle, natomiast nadaje bardzo naturalny wygląd twarzy, nie przesusza i nie wchodzi w pory, nie podkreśla zmarszczek, w związku z tym taki podstawowy, bardzo dobry, uniwersalny puder do twarzy, a w promocji jest świetny, jest w świetnej cenie tak naprawdę, tak, bo dostajemy dużo dobrego kosmetyku w niezłej cenie. Polecam. Dwie nowości za to to są kredka. Jest to kredka, kupiłam dwie różne, kredka do brwi. Od prawie roku, już niedługo będzie rok, stosuję ten cień, który jest w kredce do brwi Maybelline w odcieniu Dark Blonde, czyli ciemny blond, do podkreślania swoich brwi, dlatego że stosowany solo daje akurat takie wykończenie, jakie jest mi potrzebne, takie w odcieniu moich włosów. Trzyma się całkiem dobrze prawie cały dzień, troszeczkę się tutaj zmazuje na końcówkach brwi, ale to też nie jest kosmetyk, który jest opisany jako jakikolwiek długotrwały kosmetyk. Natomiast od jakiegoś czasu zaczęło mnie ciągnąć do kosmetyku, który dawałby bardziej takie naturalne wykończenie brwią, jeśli chodzi o fakturę. To jest cień, w związku z tym nieco matowi brwi. Natomiast chciałam coś, co by je może nie natłuszczało, ale dawałoby im wygląd naturalny brwi, tak? No włosy błyszczą naturalnie, również brwi naturalnie błyszczą i chciałam kosmetyk, który dawałby właśnie takie wykończenie naturalne, tak? Nieco mokre, tak? Czy w każdym razie nie suche, o tak, nie matowe. Moją uwagę przyciągnęły te dwa produkty. Jeden to jest firmy Revlon, taki bardziej woskowo-kremowy produkt, oba są w odcieniu blond i ten z Revlon to jest taka duża kredka, tak jak widzicie. Dla osób, które mają raczej szersze niż węższe brwi, bardzo łatwy w nakładaniu, daje taki subtelny efekt, w związku z tym idealnie się nadaje na te dni, kiedy chcę praktycznie chodzić bez makijażu, ale <laughs> jednak W jakikolwiek sposób podkreślić brwi, dlatego że twarz, jeśli mamy tak jasne brwi jak ja, to wygląda po prostu dziwnie, bo nie ma takiej naturalnej oprawy, jaką stanowią brwi i świetnie się do tego celu sprawdza, trzyma się cały dzień. Natomiast nieco jest jednak za jasne na te dni, kiedy nagrywam, albo wtedy, kiedy mam mocniejszy makijaż i na te dni kupiłam inną kredkę i to jest z Miss Sporty też w odcieniu Blonde. Ona jest nieco szczuplejszą kredeczką, nadal bardzo łatwo mi nią narysować czy podkreślić brwi. Obie dają bardzo takie naturalne, nieco mokre wykończenie brwiom. Trzymają się cały dzień. Jestem bardzo zadowolona ze swojego zakupu, szczególnie z tej Miss Sporty, dlatego że można łatwo dozować intensywność tego odcienia, można je bardzo delikatnie podkreślić brwi, a można właśnie w pełni nadać im ten odcień, jaki kredka ma i oba się trzymają cały dzień na twarzy i naprawdę to jest dokładnie to, czego oczekiwałam od tych kosmetyków, w związku z tym cieszę się, tak? To jakby dobrze wydane pieniądze, o tak. W związku z tym, jeśli macie podobny odcień włosów do mnie, to i podobne oczekiwania i podobne potrzeby co do kosmetyków do brwi, to serdecznie polecam. Wreszcie ostatni kosmetyk, jaki kupiłam, to jest róż do twarzy i to jest róż do twarzy taki wypiekany z firmy Deborah. Nigdy nie miałam żadnego kosmetyku tej firmy, jest to z tego co rozumiem włoska firma. Nigdy się nią nie interesowałam w Rossmannie, zwłaszcza że ceny tych kosmetyków nie są jakoś takie bardzo niskie, są od 30 do 60 zł, ale wygląda na to, że przynajmniej w moim Rossmannie firma jest wycofywana, dlatego że wszystkie kosmetyki były przecenione o 50%. W związku z tym ten róż upolowałam za 25 zł, a jest świetny, jest wypiekany, w związku z tym długo się utrzymuje na twarzy, można dozować intensywność tego koloru, to jest piękny, taki koralowy odcień, który ma jednak domieszkę, jak to koral, nie tylko brzoskwiniowy, ale z domieszką różu, w związku z tym bardzo naturalnie wygląda i ładnie współgra z moją naczynkową cerą, trzyma się calutki dzień, daje taki naturalny efekt lekkiego rozświetlenia, bez jakiegoś takiego brokatu czy jakichś takich widocznych gołym okiem drobinek i bardzo, bardzo jestem zadowolona i mam nadzieję, że będzie też służył mi długo. Widziałam, że te kosmetyki, jak sprawdzałam odcień i jakieś swatche sobie googlowałam i patrzyłam, jak wygląda na różnych karnacjach, że są szeroko dostępne w internecie, jeśli ta firma faktycznie się wycofuje nie tylko z mojego Rossmanna, ale w ogóle. Dla mnie to jest taki odpowiednik tych wypiekanych róży z Maka, które mają równie przepiękne odcienie, <laughs> ale kosztują dobrze ponad sto kilkadziesiąt złotych. Natomiast ten za 25 złotych jest świetny. Tak, i to już są wszystkie kosmetyki, jakie chciałam Wam pokazać. Jak widzicie, ostatnio niezwykle rzadko kupuję kosmetyki i najczęściej kupuję je wtedy, kiedy mi się po prostu kończą. Albo wtedy, kiedy na przykład zmieniam koncepcję co do tego, ja chcę, żeby jakiś element makijażu wyglądał i po prostu jest mi potrzebny jakiś kosmetyk, żeby tą swoją wizję po prostu móc wykonać.
A jeśli stosowałyście którykolwiek z tych kosmetyków, które pokazałam, to będę bardzo wdzięczna za zostawienie komentarza, żeby inni mogli poznać i Wasze zdanie i tym samym, jeśli byli zainteresowani, czy są zainteresowani tym kosmetykiem, mogli sobie lepiej wyrobić zdanie na jego temat, zanim zainwestują swoje pieniądze w ten kosmetyk. Szczególnie jeśli jakiś kosmetyk, z którego jak ja pokazywałam, się u Was nie sprawdził, to będę wdzięczna za komentarz. Im więcej człowiek ostrzeżeń przeczyta, czasami tym lepiej dla jego portfela i dla jego twarzy, jak widać po mojej przygodzie z kosmetykami Vianek. Z mojej strony to już wszystko. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Bardzo dziękuję swoim patronom. Mam nadzieję, że wszyscy macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.